Witaj w lekcji, w której pokażę Ci praktyczną implementację wzorca Page Object Model. Wzorzec ten może zostać zaimplementowany na różne sposoby i z różnym poziomem złożoności. Wszystko zależy od zastosowanych dodatkowych wzorców, wymagań oraz potrzeb. W tej lekcji skupimy się na jednej z najprostszych jego implementacji. Dzięki temu szybko poznasz jego ogólną koncepcję, a w kolejnych lekcjach będziemy dalej rozszerzać ten koncept. Cały kod, dodatkowe materiały oraz wszystkie polecenia znajdziesz w linku pod tym nagraniem na naszej stronie jaktestowac.pl. Tymczasem, nie przedłużając, chodźmy do części praktycznej. W tej lekcji będę bazował na kodzie, który jest wynikowym kodem z poprzedniej sekcji. Cały projekt znajdziesz na naszym specjalnie przygotowanym repozytorium. Link do niego znajdziesz pod tym nagraniem albo na naszej stronie jaktestowac.pl. Również w tym momencie na moim środowisku VS Code mam skonfigurowane dwa narzędzia. Pierwszym z nich jest Git do wersjonowania zmian w kodzie, a drugim jest Prettier, który automatycznie formatuje mój kod. Jeśli chciałbyś skonfigurować te dwa narzędzia, a nie zrobiłeś tego wcześniej w poprzednich lekcjach, to link do nagrań właśnie do konfiguracji tych narzędzi znajdziesz również pod tym nagraniem lub na naszej stronie jaktestowac.pl. Tymczasem przejdźmy do implementacji wzorca Page Object Model w naszym projekcie. W pierwszym kroku, nim wprowadzimy jakiekolwiek zmiany w naszym projekcie, zobaczmy, czy nasze testy przechodzą. Dzięki temu będziemy wiedzieć, że ten kod, który mamy, jest poprawny, testy działają, a my wprowadzając zmiany już będziemy wiedzieć, że jeśli cokolwiek się nie powiedzie, to jest to związane tylko i wyłącznie ze zmianami, jakie wprowadziliśmy. Także, aby uruchomić testy, wystarczy, że otworzę terminal, a następnie wpiszę polecenie npm run test. Czas trwania testów może być mocno zależny od tego, jak bardzo jest obciążone środowisko, na którym testujemy. Po chwili dostałem wynik, 7 testów przechodzi i teraz możemy przejść do refaktoru. Ja na początek zamknę sobie terminal, aby mi tutaj nie przeszkadzał. W tej lekcji skupię się tutaj na teście poprawnego logowania, który znajduje się w pliku login spec.ts. W teście tym zawierają się takie rzeczy jak przygotowanie danych testowych, wykonanie akcji na stronach oraz asercje. W idealnym przypadku, właśnie przy pomocy stosowania wzorca Page Object Model, akcje, które są wykonywane na stronie, są przeniesione częściowo do obiektów stron, które modelują testowaną przez nas stronę. Dlatego teraz skupimy się na części akt, która dotyczy interakcji z elementami na stronie. Te wszystkie akcje dotyczą strony logowania, która dla przypomnienia wygląda w następujący sposób. Czyli mamy pole tekstowe, odpowiedzialne za identyfikator, odpowiedzialne za hasło oraz przycisk zaloguj się. Teraz te wszystkie trzy elementy przeniesiemy do strony logowania, wymodelujemy właśnie w takim obiekcie strony. W pierwszym kroku przygotuję sobie tutaj odpowiednią strukturę mojego projektu. Utworzę sobie nowy katalog o nazwie Pages.
W katalogu tym będę umieszczał implementację stron, które testuję. W tym przypadku zajmę się tutaj implementacją strony logowania, dlatego też i w tym katalogu Pages utworzę sobie nowy plik o nazwie loginPage.ts. Jak sama nazwa teraz wskazuje tego modułu, będzie to plik odpowiedzialny właśnie za stronę logowania. Zauważ, że trzymamy się tej konwencji nazewnictwa taką jak rozpoczęliśmy wcześniej, czyli page.ts. To rozszerzenie będzie nam tutaj określało, że dany plik, dany moduł związany jest z implementacją strony. Podobnie mieliśmy właśnie w przypadku na przykład danych testowych, gdzie mieliśmy rozszerzenie data.ts, no i też tutaj w przypadku testów mamy spec.ts. Dzięki takiej konwencji nazewnictwa bardzo łatwe będzie rozeznanie się w tym, za co dany plik odpowiada. Również wyszukiwanie plików danego typu będzie znacznie łatwiejsze. A teraz przejdźmy ponownie do login page.ts i zaimplementujmy tutaj klasę, która będzie reprezentowała testowaną stronę. W tym przypadku, aby zadeklarować klasę, muszę użyć słówka kluczowego class i mam tutaj dwie opcje do wyboru. Pierwsza opcja oznacza, że musiałbym całą klasę napisać sam, natomiast druga opcja oznacza, że VS Code wygeneruje mi taką przykładową klasę. Ja z tej drugiej opcji skorzystam i dostałem przykładową klasę od razu z konstruktorem i parametrami. Na początku zmienię nazwę tej klasy na login page. Zauważ, że nazwa tej klasy odpowiada też nazwie pliku, w której ta klasa się znajduje. Jeśli chodzi o klasy oraz obiekty, ja w tej lekcji skupię się na podstawach i nie będę wchodził w szczegóły. Te zagadnienia rozszerzymy w przyszłych materiałach. Także wracając tutaj do naszej klasy, mogę sobie teraz zapisać ten plik. Jeśli wykonam Ctrl S, to Prettier automatycznie sformatuje mi ten plik i tutaj usunie nadmiarowe puste linie. I teraz mając taką klasę, ona będzie nam reprezentowała stronę logowania. A jak wcześniej zobaczyliśmy, strona logowania posiada trzy elementy, z którymi wchodzimy w interakcję i te elementy do tej pory przetrzymywaliśmy tutaj w naszym teście. I teraz będę chciał przerzucić te elementy właśnie do ciała tamtej klasy. Więc na początku skopiuję sobie tutaj pierwszą akcję, która odpowiada za wypełnianie ID użytkownika. Czyli zaznaczam, kopiuję i przerzucam sobie tutaj pod konstruktorem, wklejam i od razu sobie też zakomentuję tą linię, gdyż jest ona niepoprawna, jeśli chodzi o ciało klasy i zaraz będę tutaj operował na zmiennych. I teraz, będąc w ciele tej klasy, będę chciał zadeklarować zmienną, która będzie reprezentowała właśnie ten lokator, który będzie wskazywał na element na stronie. W tym przypadku jest to login input i tak samo go nazwę, czyli login input. To będzie nasza zmienna i do niej muszę przypisać sobie teraz page, get by test ID oraz ten selektor, który się tutaj znajduje. Jednakże po takim skopiowaniu tego wyrażenia tutaj page nie jest znaleziony. Jest to spowodowane, że ta klasa nie zna czegoś takiego jak page, dlatego ten page musimy przekazać w konstruktorze. Konstruktor w bardzo dużym uproszczeniu jest to metoda, która jest wywoływana w momencie, gdy tworzymy obiekt, który jest typu danej klasy. Czyli w tym przypadku tutaj konstruktor zostanie wywołany, kiedy będziemy tworzyć login page. I tutaj w konstruktorze będziemy chcieli przekazać page. A page jest to obiekt playwrightowy, który pozwala na przykład na wyszukiwanie elementów na stronie. Czyli ja bym tutaj chciał przekazać page, ale muszę też określić, z racji, że to jest TypeScript, również typ tego page'a, czyli dwukropek i typem page'a będzie po prostu page. Z dużej litery pisane. I tutaj, jak widzisz, pierwsza podpowiedź, jaka jest, to jest właśnie page z Playwright Test. Gdy sobie to nacisnąłem, to automatycznie został tutaj dodany import właśnie tego page'a z Playwright Test. Dodatkowo, aby ten page był dostępny również tutaj, muszę zrobić dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, muszę zadeklarować pole page. W tym celu muszę tutaj dodać słówko kluczowe private i to spowoduje, że ten page będzie takim polem właśnie w tej klasie, a następnie, aby skorzystać z tego page'a przekazanego w konstruktorze, muszę dodać tutaj słówko kluczowe this. I teraz, gdy utworzę sobie obiekt typu login page, a następnie przekażę do niego page, to ten page zostanie również wykorzystany w tym miejscu. Tak przygotowaną klasę mogę spróbować teraz wykorzystać w naszych testach. W tym celu udam się do login spec.ts, a następnie tutaj pod act spróbuję sobie stworzyć właśnie obiekt typu login page. W tym celu stworzę sobie zmienną const o nazwie login page, pisane z małej, gdyż to jest zmienna, a następnie chciałbym sobie stworzyć właśnie obiekt z tamtej klasy, którą przed chwilą zadeklarowałem, czyli słówko kluczowe new, a następnie login. I jak widzisz, w tym momencie nie dostaję informacji, że jest tutaj dostępny ten login page, a jest to spowodowane tym, że wracając teraz do naszego login page, przed klasą nie dodałem słówka kluczowego export. I teraz to naprawmy, czyli dodajmy tutaj export i słówko kluczowe export spowoduje, że ta klasa będzie dostępna również na zewnątrz tego modułu. I teraz wracam do login spec.ts i po ustawieniu kursora za login, Ctrl spacja i mam tutaj login page. Po wybraniu tej opcji tutaj zostaje mi ta nazwa uzupełniona. Na samej górze dostaję automatyczny import i muszę tutaj jeszcze dodać nawiasy. I stawiając nawiasy, dostaję informację, że login page wymaga właśnie tego page'a, który zadeklarowałem w naszym konstruktorze i tutaj przekazuję page, który jest właśnie dokładnie tym page'em i na którym też, jakby nie było, wykonywaliśmy te operacje późniejsze. I w tym momencie mam tutaj obiekt login page. Mogę sobie teraz wykorzystać te elementy, te lokatory, które tam zdefiniowałem, czyli login page, kropka, I dostaję tutaj właśnie te podpowiedzi, czyli tam był login input na przykład. Czyli wykorzystuję sobie login input i na tym login inpucie mogę wykorzystać znowu te same metody, które były wcześniej, czyli w tym przypadku fill, czyli chciałbym uzupełnić pole tekstowe login za pomocą user ID. Co ważne, tutaj operacja fill jest asynchroniczna, dokładnie tak samo jak w tym przypadku, więc przed tym, na samym początku tej linii, muszę podobnie jak tutaj niżej, dodać słówko kluczowe await. I w tym momencie ta nowo dodana przeze mnie linia jest tożsama, czyli jest identyczna tej linii tutaj poniżej, gdzie również ustawiam user ID. Przetestujmy tak przygotowany kod i na początku zakomentuję sobie linię 20, gdzie mam uzupełnianie user ID po staremu, a następnie tutaj do testu dodam też słówko kluczowe only, które spowoduje, że tylko ten jeden test zostanie uruchomiony. I teraz, aby uruchomić test, wystarczy, że otworzę sobie terminal, a następnie wpiszę npm run test. I zobaczymy, jaki wynik otrzymamy. Po chwili test powinien zakończyć się powodzeniem i to oznacza, że nasza implementacja jest w pełni poprawna. Dlatego możemy się zabrać za implementację tych dwóch pól, czyli pola z password input oraz login button. Czyli zrobimy tutaj tak samo jak poprzednio. Czyli na początku sobie skopiuję te dwie linie do login page. Tutaj poniżej pod tamtym komentarzem. Ten komentarz mogę w tym momencie w sumie już usunąć. Te dwie linie sobie tymczasowo zakomentuję, żeby tutaj VS Code nie informował mnie o błędzie. A następnie dodam dwa pola, dwa property. Pierwsze z nich to będzie password input, a drugie to będzie login button. I teraz, podobnie jak było poprzednio, w password input używam this, kropka, i tu mogę sobie skopiować page get by test ID password input, a w login button ponownie this, kropka, i to sobie mogę skopiować page get by test ID login button. Teraz też wymuszę zapisanie na pliku, czyli Ctrl S, i to spowoduje, że Prettier sformatuje mi ten plik, doda mi tutaj dodatkowe średniki na końcu każdej linii. Po dodaniu tych dwóch pól mogę ten komentarz teraz też usunąć, jeden i drugi, a następnie przejdę do login spec.ts i wykorzystam te dwa nowo zadeklarowane pola tutaj w sekcji act w tym teście, czyli await login page kropka i tutaj mam password input kropka fill password, a następnie await login page kropka login button kropka click. Teraz mogę sobie też zakomentować te dwie stare linie, które mam, i będę bazował tylko na nowej implementacji już mojej pierwszej strony. Co ważne, aby tutaj nie popełnić błędu, gdyż nasza klasa zaczyna się od dużej litery, natomiast obiekt, na którym wykonujemy wszystkie operacje, zaczyna się z małej litery. Po tak wykonanej implementacji tego testu mogę uruchomić ten test ponownie, aby zobaczyć, czy moje zmiany są poprawne, czyli npm run test. Po chwili test powinien zakończyć się powodzeniem i to oznacza, że moja implementacja jest w pełni poprawna. Dlatego w tym momencie, gdy test zakończył się powodzeniem, mogę usunąć te stare komentarze i będę teraz tylko i wyłącznie bazował na nowej implementacji właśnie mojej strony logowania. Dzięki temu, jak widzisz, odrobinę skurczyła nam się tutaj ilość kodu, ilość dodatkowych informacji, która jest zawarta w teście i bazujemy tylko i wyłącznie na naszej nowo przygotowanej stronie. Tutaj też usunę teraz to słówko kluczowe only i będę mógł przejść dalej do dalszej refaktoryzacji. Z racji, że bazujemy tylko i wyłącznie na poprawnym logowaniu, dlatego też resztę tych testów, które znajdują się w tym pliku i dotyczą niepoprawnego logowania, na razie zostawimy. Udajmy się teraz do kolejnych miejsc, w których występuje poprawne logowanie. Takimi miejscami są Payment Spec.ts oraz Pulpit Spec.ts w Before Each. Tutaj wykonujemy ponownie te wszystkie akcje, które wykonywaliśmy wcześniej, czyli wypełnienie user ID, user password i kliknięcie w button. Teraz możemy sobie zakomentować ten kawałek kodu, a następnie wykorzystać naszą nowo przygotowaną stronę. Czyli na początku zadeklaruję sobie tutaj nową zmienną const login page, a następnie utworzę sobie nowy obiekt, czyli new login page. Automatycznie import został dodany na górze pliku, następnie nawiasy i muszę przekazać zmienną page. Tak przygotowany obiekt mogę teraz wykorzystać i kolejno await login page i na początku login input fill, czyli uzupełniam na teraz informację o użytkowniku, czyli user ID, a następnie await login page password input, ponownie fill, czyli teraz uzupełniam z kolei informację na temat hasła użytkownika i na samym końcu, po uzupełnieniu tych danych, mogę kliknąć login button, czyli spróbować się zalogować do aplikacji, czyli kropka click.
Teraz mogę też tutaj ten kod komentarz usunąć. Następnie kombinacja Ctrl S. Prettier tutaj dodał brakujące znaki i to samo, takie same dokładnie akcje mogę wykonać w pulpicie. Czyli ja tu sobie skopiuję te cztery linie od tworzenia obiektu poprzez wykonywanie akcji i przekopiuję tutaj do before each'a w testach pulpitu, dokładnie zamiast tych trzech linii. Tutaj dostaję informację, że login page nie został znaleziony. Wystarczy, że ustawię kursor za login page'em, przed nawiasem, Ctrl spacja. Mam tutaj podpowiedź o login page'u, wybieram ją z listy i import na samej górze został automatycznie dodany. Po takich zmianach mogę się upewnić, że tutaj only usunąłem z login spec.ts. Mogę uruchomić wszystkie testy, aby zobaczyć, czy moje zmiany są poprawne. Czyli ponownie npm run test. Tutaj podobnie jak poprzednio, czas trwania testów jest mocno zależny od obciążenia środowiska. Jeśli strona wolniej odpowiada, to i testy będą trwać odrobinę dłużej. Ale po chwili testy zakończyły się powodzeniem, czyli to oznacza, że wszystkie zmiany, które tutaj naniosłem, są poprawne. I tak wygląda bardzo prosta, podstawowa implementacja wzorca Page Object Model. Czyli reasumując, stworzyliśmy sobie tutaj katalog Pages, w którym są zawarte nasze implementacje stron, które testujemy. Te implementacje stron zawierają z kolei w sobie informacje na temat przycisków i różnego typu elementów, które się na tych stronach znajdują i z tymi elementami później podczas testów wchodzimy w interakcję. Dzięki temu wszystkie informacje na temat selektorów znajdują się w obrębie danej strony i później w testach nie musimy się martwić na temat tego, jaki selektor jest dla danego lokatora. Również tego typu zmiany łatwo możemy sobie podejrzeć tutaj w Source Control, jeśli mamy oczywiście tą opcję włączoną. Jak sobie tutaj wejdziemy do login spec.ts, to widzimy, że tego typu akcje zamieniliśmy właśnie na akcje związane z naszą stroną i z lokatorami, które się znajdują na naszej stronie. Również plusem tego rozwiązania jest to, że jeśli mamy jakąś stronę, na przykład stronę logowania, to my na poziomie testu nie musimy się martwić i zastanawiać, jakie selektory, jakie lokatory będą na tej stronie. Wystarczy, że wykorzystamy obiekt, który wcześniej przygotowaliśmy. Czyli zaimportujemy, stworzymy obiekt, a ten obiekt już w sobie będzie zawierał informacje właśnie o lokatorach, które są dostępne na danej stronie. Również drugą zaletą takiego podejścia jest to, że wszystkie selektory, takie jak na przykład tutaj login input, login button, dla danej strony i dla danego elementu są zebrane w jednym miejscu. Dzięki temu, jeśli na przykład w teście zmieniłby nam się tutaj selektor dla login buttonu, czyli dla przycisku, którym się logujemy, to wcześniej musielibyśmy to zrobić, albo raczej zmienić, zaktualizować w trzech różnych plikach. Teraz, jeśli używamy obiektów stron, czyli na przykład tutaj login page, to jeśli przyjdzie taka zmiana, to my wystarczy, że zaktualizujemy ją w jednym tylko miejscu, a testy zostaną bez zmian. Czyli ta prosta wersja Page Object Modelu wpływa pozytywnie na utrzymywalność naszych testów.
Taka uproszczona wersja Page Object Modelu ma jednakże swoje wady. Jedną z nich jest fakt, że osoba implementująca testy musi pamiętać o kolejności i liczbie wykonywanych akcji. Przykładowo podczas logowania mamy wpisanie dwóch wartości i kliknięcie przycisku. I teraz za każdym razem w kolejnych testach, jeśli będziemy potrzebować się zalogować poprawnie, to będziemy musieli wykorzystać właśnie te trzy lokatory w takiej dokładniej kolejności. Dodatkowo, jeśli dojdzie dodatkowa akcja, na przykład kliknięcie dodatkowego przycisku po wpisaniu ID użytkownika, to również w tych wszystkich testach, w których się logujemy, będziemy musieli tą akcję dodać. Czyli jak widzisz, ten uproszczony wzorzec nie jest w każdym przypadku idealny i posiada swoje minusy. Dodatkowym wyzwaniem w tym właśnie wzorcu Page Object Model jest już pewna znajomość programowania, a dokładniej wiedza na temat klas oraz obiektów. Po skończonej pracy warto wykonać commit oraz push, aby nie stracić wyników swojej pracy. W tym celu wystarczy wejść do zakładki Source Control. Tutaj mamy wszystkie zmiany, które wprowadziliśmy właśnie w tej lekcji. Możemy sobie przejrzeć, czy tutaj nie ma żadnego przypadkowego only na przykład. Jeśli to są wszystkie zmiany, które chcemy na pewno zakomitować, to robimy stage all changes za pomocą tego plusa, a następnie dodajemy czytelny commit message, a commit message powinien być w standardzie, jaki sobie wypracowałeś w swoim projekcie. Dlatego ja tutaj wpiszę po prostu added simple POM for login, a następnie commit. W tym momencie powinieneś mieć już podstawową wiedzę na temat wzorca Page Object Model oraz jego praktycznej implementacji. W tej lekcji skupiliśmy się na jednej z najprostszych jego implementacji, natomiast w kolejnych lekcjach będziemy powoli rozszerzać ten koncept. Dzięki temu na faktycznym projekcie zobaczysz wady i zalety każdego z tych podejść. Dzięki czemu w przyszłości, gdy będziesz implementował wzorzec Page Object Model we własnym projekcie, będziesz wiedział, jakie podejście najlepiej się sprawdzi. Jeśli podobał Ci się ten materiał i uważasz go za wartościowy, polub proszę to wideo. Zachęcam Cię również do subskrypcji naszego kanału, na którym będziemy umieszczać więcej tego typu treści. Także tymczasem dzięki wielkie za uwagę, za to, że byłeś tutaj ze mną i zapraszam Cię do kolejnej lekcji. Cześć!